When I see that beautiful white water, it is a calling.
Kiedy widzę piękny wodospad, czuję zew przygody.
Running a big waterfall is like a superhuman state.
Pokonanie go wprawia mnie w euforię.
And I need that to feel fulfilled and feel, feel alive.
Potrzebuję tego, by się spełniać, żeby czuć, że żyję.
So imagine what it feels like to be shot through a maze of unpredictable rapids.
Pomyślcie, jak to jest pokonywać nieprzewidywalne progi.
And the only way out is to free fall off a massive sixty-foot waterfall.
A jedyną drogą wyjścia jest skok z niemal dwudziestometrowego wodospadu.
Big drop kayaking is one of the most intense sports out there, and it's what Jared Serrasolses lives for.
Kajakarstwo wodospadowe to jeden z najbardziej niebezpiecznych sportów świata. To także coś, dlaczego Gert Serrasolses żyje.
But three terrifying minutes underwater made him question whether this sport was really worth the risk.
Ale trzy potworne minuty pod wodą sprawiły, że zaczął wątpić, czy ten sport jest wart ryzykowania życia.
Good day, man.
Idealny dzień, dużo wzburzonej wody, dobra rzeka, nie mogę się już doczekać.
Lots of white water, good river, super stoked to get in the water.
So in twenty thirteen, I flew over to Mexico to meet up with my friends and paddle some of the steepest whitewater on earth.
W dwa tysiące trzynastym poleciałem do Meksyku, żeby spotkać się z przyjaciółmi i pokonać jedną z najbardziej stromych rzek na ziemi.
I'll never forget that trip.
Nigdy nie zapomnę tej wyprawy.
All right, so it's morning here in Chiapas. We're on our way to the river again uh, to go run more fifty, sixty footers.
Jesteśmy w Chiapas, w drodze nad rzekę, żeby pokonać piętnasto-osiemnastometrowce.
And I'm pretty nervous.
Denerwuję się.
The goal was to paddle lots of big waterfalls and to have a helicopter to film that from the air.
Mieliśmy pokonywać wodospady przed kamerą, która rejestrowała wszystko ze śmigłowca.
Freaking gnarly, <laughs> dude.
Straszny.
It's as gnarly as I could have imagined it being.
Tak straszny, jak tylko można sobie wyobrazić.
Like, I'm just really nervous about how fast I'm gonna be actually flying off the lip.
Boję się, że za szybko miniemy krawędź.
With drop kayaking, when you're really pushing yourself is when you feel more alive, but it's really dangerous.
W kajakarstwie wodospadowym ryzyko daje poczucie, że się żyje, ale to niebezpieczny sport.
Waterfall running is not something that everybody likes to engage with.
Nie wszyscy lubią spadać z wodospadów.
You come in with speed and then you immediately go to a vertical free fall.
Płyniemy szybko i nagle spadamy z prędkością siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, by nagle się zatrzymać.
You're going from forty-five miles an hour to dead stop.
To przypomina czołowe zderzenie samochodem.
It feels like being whiplashed in a car crash.
We take hits, hitting your face with your paddle, breaking your nose.
Dostajemy wiosłami w twarz, łamiemy sobie nosy, dlatego czasem odrzucamy wiosła.
Which is why we sometimes throw the paddles.
The benefit of throwing your paddle, it creates less chances of hitting yourself with the paddle.
Korzyść z odrzucenia wiosła polega na zmniejszeniu ryzyka dostania nim w twarz.
The downside is that you really need a paddle to be able to get up in a quick and efficient way.
Wada jest taka, że potrzebujemy wiosła, aby szybko się wynurzyć.
With a hydraulic, you have this curtain of water that's hitting the pool and it's pulling you down underwater.
Pod wodospadem powstaje wir, który wciąga nas pod wodę.
Water.
If you are in a hydraulic, you can also play dead, and then the water will pull you down and pop you downstream.
W wirze można udawać martwego, wtedy woda powinna sama wynieść kajakarza na powierzchnię.
You know, it's kinda sketchy out there. If you go too far right, it has a really bad spot where it kinda folds back in and you would probably just break your boat and die.
Strasznie tutaj. Jak zniesie cię za bardzo w prawo, może być naprawdę źle. Możesz roztrzaskać kajak i zginąć.
The Rio Santo Domingo has this super steep section that had never been done before as a complete top to bottom descent.
Rzeka Santo Domingo ma bardzo stromy odcinek, którego nigdy nie pokonano z góry na dół.
I did it.
Szalony próg.
A crazy looking rapid, man.
Before running a rapid, you always visualize the line.
Przed przepłynięciem zawsze wizualizujemy sobie, jak popłyniemy, jak wejdziemy w nurt.
How are you gonna enter the current? Where are your reference points?
Oznaczamy punkty odniesienia, kamienie lub wsteczne fale i to, gdzie wpłyniemy na krawędź.
A rock or a breaking wave? And where do you wanna be on that lip?
I feel like we need a solid safety team down there, dude, and the amount of people that we have right now, I'm not sure if it's enough.
Na dole musi być porządna ekipa zabezpieczająca. Tych ludzi jest za mało.
On trips like this, you have to trust that your partners are gonna be able to potentially save your life.
Na takich wyprawach trzeba wierzyć, że koledzy ocalą nam życie.
'Cause in big drop kayaking, you can plan every move, you can scout every line, but until you're in the water, you don't know exactly what's gonna happen.
W kajakarstwie wodospadowym można zaplanować każdy ruch, zbadać każdą trasę, ale dopóki nie wpłynie się na rzekę, niczego nie można być pewnym.
The most important thing for me is not getting hurt.
Najważniejsze, żeby nic mi się nie stało.